Witam panią.
Witam.
Może mi pani powiedzieć, z jakiej okazji pani te loki kręci?
Bo mam dzisiaj komunię. Myślę, że dobrze wyjdzie. Pan to zrozumie, jestem na wywiadzie, więc ja mówię to, co chcę.
Robimy najazd na loki. Boże, jakie loki będą.
Przygotuję Ci serce, o Chryste, przygotuję Ci serce niewinne, takie jasne, radosne i czyste. Przygotuję Ci serce, o Chryste.
Przygotuję Ci serce ofiarne, lecz odrzucę, co kusi i wabi. Przygotuję nadzieją i wiarą, przygotuję Ci serce ofiarą.
Przyozdobię Ci serce miłością, taką wielką, co wszystko zwycięża, abyś wstąpił do niego z radością. Przyozdobię Ci serce miłością.
Przyozdobię Ci serce dziecinne, takie małe, tak biedne i słabe, a Ty wlejesz mi siły swe dziwne, kiedy wstąpisz w me serce niewinne.
Przygotuję Ci serce, o Chryste, przygotuję Ci serce niewinne, takie jasne, radosne i czyste. Przygotuję Ci serce, o Chryste.
Przygotuję Ci serce ofiarne, lecz odrzucę, co kusi i wabi. Przygotuję nadzieją i wiarą, przygotuję Ci serce ofiarą.
Kwiatki?
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się, jam przy boku jest Bóg. Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku także.
Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich troszczę.
Nieść nową pannę młodą.
Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich, powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę.
Wszyscy są zainteresowani. Jakie piękne kolczyki. Teraz sobie musisz zrobić dziurkę.
Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.
Życie człowieka to Maksiu, błagam cię.
Ale płyta nie jest
Płytą jest zimna.
Jak znam życie, to ty się...
Gdy na wzgórzu Golgoty za nim życie oddałem, to umarłem za wszystkich, aby każdy mógł żyć.
No. Jeszcze raz.
Nie zapomnę tej chwili, gdy mnie spotkał mój Jezus. Wtedy byłam jak ślepa, On przywrócił mi wzrok.
Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich, powiedz ludziom, że kocham ich,
Że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich, powiedz, że szukam ich.
Piotruś, odsłoń. Tam najważniejsze. Najważniejszy o proszę, najważniejszy gość, największy, najwięcej chleba wziął. No gość wchodzi na ekrany. Proszę słońce, nałapałoś się. Zobacz, podglądają nas.
Jezu, jak się...
Pewnej nocy łzy z oczu mych otarł dłonią swą Jezus i powiedział mi: nie martw się,
A ty lubisz kamerę, nie?
Basia tego robiłaś?
jam przy boku jest ty.
Tak.
Potem spojrzał na grzeszny świat, pogrążony w ciemności, i zwracając się do mnie, pełen smutku tak rzekł.
Ale olbrzymie są te torty. Nie zmieszczą się na talerzyki. <laughs> Głęboko. Piotruś upchnie nogą. Najpierw damy dostają, później mężczyźni.